Dystrybutorzy w Polsce trochę nam kazali czekać na nowy film w reżyserii Rose Glass pod tytułem Love Lies Bleeding, gdzie w głównych rolach mamy Kristen Stewart, a film jest takim połączeniem trochę filmu miłosnego, trochę czarnej komedii z domieszką horroru i Bóg wie czego jeszcze. Film opowiada o pewnej menadżerce niewielkiej siłowni gdzieś na zadupiu Stanów Zjednoczonych. I kiedy ów menadżerka spotyka na swojej drodze niejaką Jackie, ambitną kulturystkę, która chce zrobić karierę w Las Vegas, zaczyna między dziewczynami rodzić się uczucie, które z czasem wywoła ogromną falę przemocy, zarówno ze strony naszej pary, jak i lokalnego światka przestępczego. I czasami będzie, moi drodzy, grubo, krwawo i lepko. Stylistyka lat osiemdziesiątych w ostatnim czasie w kinach, czy to w serialu, gdzieś myślę, że zapoczątkowana właśnie, e, taki powrót do tej stylistyki został zapoczątkowany przez Stranger Things. I tutaj mamy podobnie, w sensie wracamy właśnie do stylistyki lat osiemdziesiątych, ale to nie jest taka stylistyka lat osiemdziesiątych jak chociażby właśnie w Stranger Things. To jest taka, takie brudne lata osiemdziesiąte. Te wiecie, to wszystko, co znajduje się naokoło naszych bohaterek, jakaś budka telefoniczna, jakiś po prostu stragan czy coś jest takie, wiecie, lepiące się, brudne, e, takie bardziej realistyczne, bo te lata osiemdziesiąte, które teraz są nam pokazywane często w filmach, są takie dosyć wymuskane, a tutaj widać, że jest wszystko syfiaste, brudne, e, niepotrzebne, e, gdzieś tam takie, wiecie, śmieci się po prostu walają. Ten film ogólnie jest taki lepki. I to też głównie chyba przez to, że właściwie każdy z aktorów jest tam non-stop spocony w tym, w tym filmie, więc jest to stylistyka lat osiemdziesiątych, ale no nie w tym takim cukierkowym wydaniu jak chociażby od Netflixa. L L B, jak sobie nazwałem ten film, to z jednej strony kino gangsterskie, trochę gore, trochę horroru i trochę czarnej komedii. Ogólnie reżyserka Rose Glass, której jest to drugi film, eksploruje temat, który podejmowała już w pierwszym swoim filmie. Dużo opowiada o cielesności, o kobiecej cielesności. Oczywiście robiąc to z perspektywy kobiety, więc jeżeli ktoś tutaj liczy na jakieś mocno pikantne sceny, które podwyższą tętno, to raczej nie jest ta estetyka. Natomiast mamy tutaj świetne aktorstwo. O naszych głównych bohaterkach już wspominałem, ale chociażby mamy na drugim planie Eda Harrisa czy Dave'a Franco, którzy też mają swoje tutaj momenty, które mocno zapadną wam w pamięć. Trzeba oczywiście wspomnieć o aktorkach. Katy O'Brian, która gra tą bardziej, że tak powiem, dopakowaną w tym filmie, możecie kojarzyć, fani popkultury mogą kojarzyć z Mandalorianina. Ona grała tam, powiedzmy, takiego oficera, szpiega. No ci, co oglądali Mandalorianina, zapewne ją mogą kojarzyć. I to, jak ta postać jest zbudowana i to, jak ona wygląda, bo ta aktorka w ogóle kiedyś zajmowała się bodybuildingiem, czyli ona kulturystką, właśnie kulturystyką się zajmowała.
No i widać to po prostu po jej ciele. I to bardzo kon- kontrastuje z tym, co ta bohaterka ma w środku. Wiecie, ona jest na zewnątrz po prostu napakowana i twarda jak skała, a w środku ma w sobie dużo takich, wiecie, zahamowań, dużo właśnie takich rozterek i świetnie ta aktorka oddaje to po prostu na ekranie. Nie wiem, czy jest to taka postać od razu do polubienia, ale też ona taka nie, nie do końca właśnie ma być. I yy, ta taka jej właśnie dwuznaczność tej postaci jest chyba właśnie tym, co najbardziej mnie przykowała do ekranu, poza Kristen Stewart, która, już umówmy się, już darujmy sobie Zmierzchy, bo to ja wiem, że wiele osób nadal kojarzy Kristen Stewart ze Zmierzchem, ale ta dziewczyna nie, nie tak całkiem dawno miała nominację do Oscara za rolę księżnej Diany w Spencer. A teraz pojawia się znowu w innym obliczu. W ogóle ona jako aktorka bardzo ciekawie wybiera rolę po tym, jak właśnie powiedzmy skończył się ten okres zmierzchowy u niej. E, bardzo różnorakie ma te role i powiem szczerze, że e, lubię oglądać tą aktorkę na ekranie. Uważam, że ma bardzo y, dobry warsztat aktorski. E, I ona sprawdza się tu znakomicie. Uważam, że to jest najlepsza, jedna z najlepszych ról, jaką, e, jakie w jej wykonaniu widziałem, a staram się, kiedy gdzieś tam coś się pojawia, oglądać z tą aktorką, więc myślę, że mam dosyć szeroki pogląd na, na to, co pokazywała, ale ta jej rola e, bardzo mi się podobała, podobała. Ona musiała udowodnić, sprzedać nam na ekranie, że jej bohaterka potrafi się w kimś zakochać, w kimś takim jak właśnie e, grana tutaj przez e, Katy O'Brian e, postać. I sprzedała to po prostu znakomicie. E, nawet można powiedzieć, że jest to taka rola też fizyczna, chociaż oczywiście Katie ma bardziej fizyczną rolę, ale ona też jest fizyczna. Nawet można powiedzieć, że bierze ona udział tu w pewnych scenach akcji, co też dostarcza. Więc y, byłem pod ogromnym wrażeniem, jak z tej roli w ogóle, jaki wachlarz różnych umiejętności tutaj właśnie Kristen Stewart musiała pokazać i w mojej opinii robiła to e, po prostu fantastycznie. Jest to naprawdę, no jest to e, film, dla którego jeżeli ktoś jest fanem Kristen Stewart, to na pewno warto ten film obejrzeć, chociażby dla tej kreacji aktorskiej, bo to też jest taka mocno wymagająca zarówno psychicznie, jak i fizycznie rola. L L B to taki film klasy B, który zaczyna od kryminału, przechodząc do czarnej komedii, a kończąc gdzieś na arthouse'owym horrorze. I przez to raczej będzie to taka filmowa ciekawostka, coś co raczej zobaczy wąskie grono odbiorców, ale ja z takimi filmami czasem sam lubię się zmierzyć, więc myślę, że dla kogoś może być to jakaś forma polecenia z mojej strony. Myślę, że bywalcy festiwali filmowych więcej razy spotykają się z właśnie z takiego typu produkcjami, ale dla mnie jest to zawsze pewna nowość i taka ciekawostka, którą po prostu chciałem sprawdzić. Dlatego dla filmu Love Lies Bleeding według mnie może być tylko jedna ocena. Bo Love Lies Bleeding to film na raz.
Ciekawie się to oglądało, naprawdę świetna Kristen Stewart, yy, ale chyba nie wrócę już więcej do tego filmu. <laughs> W ogóle teraz mi się przypomniało zakończenie. Zakończenie jest, nie będę wam oczywiście zdradzał, jakie jest zakończenie, ale myślę, że od dawna nie spotkaliście się z tak dziwacznym, niespodziewanym zakończeniem w filmie. Jest coś w ogóle w tym filmie z takich dokumentów, jak się kiedyś oglądało na przykład właśnie o e, na przykład e, właśnie o Arnoldzie Schwarzeneggerze, kiedy on występował na tych różnych zawodach Miss, e, tam e, Mister Universe i tak dalej, nie Miss, <laughs> tylko Mister Universe. Coś, coś jest takiego właśnie lepkiego, brudnego w tym, e, w tym filmie, jak e, pamiętam z takich, wiecie, jakichś przebitek, kiedy pokazywano, jak to Arnold tam ćwiczył i w ogóle inni tam e, później gwiazdorzy kina akcji, którzy ćwiczyli na siłowniach w tych latach właśnie tam osiemdziesiątych. Jest tutaj taki troszeczkę klimat. E, no i jest to taki film e, klasy B, klasy B, który mocno skupia się na bohaterkach, na ich e, cielesności bohaterek, e, co tutaj właśnie po raz kolejny Rose Glass, e, reżyserka, e, uskutecznia w swoim poprzednim filmie, też to robiła, tylko na mniejszą skalę. Ten film widać, że ma większy budżet niż ten jej pierwszy film. I jest to ciekawe, natomiast to są filmy, które ja chętnie obejrzę, ale z pewnością nie będę do nich wracać. Dlatego dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, jak wam się podobał film Love Lies Bleeding, o ile widzieliście, chociaż jest to też kolejny film, który raczej e, mało osób zainteresuje, chyba że ktoś e, skusi się na ciekawą obsadę albo, nie wiem, jakiś element bodybuildingu go interesuje, czy coś takiego, bo on jest tutaj dosyć mocno ukazany, ale to jest raczej, mówię, taka nisza, arthouse'owa nisza, gdzieś puszczana w jakimś kinie studyjnym niż, wiecie, film, na który w weekend z chęcią się wybiorą wszyscy do multiplexu. Także oczywiście komentarze, moi drodzy, są wasze. Jeżeli macie coś do dodania, ja chętnie sobie o tym poczytam. I to tyle na tą chwilę. Dziękuję wam bardzo. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli materiał wam się podobał i chcecie więcej ich oglądać. Także na razie tyle. Trzymajcie się. Do następnego. Kłania się Ormando. Cześć.